Siemanko, ja Chris, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Arsenalem. No i co, dzisiaj gramy sobie finał Europy. Będzie to nietypowy odcinek, ponieważ odcinek będzie się składał tylko z tego meczu i pokażę wam go w całości. Cały mecz po prostu wam pokażę na tym gameplayu i zakończymy sobie od razu sezon. No i w kolejnym odcinku zaczniemy od okna transferowego, nowy sezon. Więc jeśli macie jakichś graczy, których i chcielibyście, żebym ich ściągnął, to piszcie, a my po prostu zaczynamy mecz z Bayerem Leverkusen o Ligę Europy. No i powiem, mam chrapkę na ten puchar. Chętnie bym go wygrał, no ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Czy naprawdę to nie będzie łatwy mecz. Dobra, tutaj punkciki zdobyte. Spalony jest? Tak, spalone, dobra. O kurde, ale mnie ominął gnój. Ładnie. Straciliśmy piłkę. O proszę. Strzelaj Milinkowicz-Savic, dobra. Nie ma co przedłużać, idziemy po prostu z tym meczykiem. Oczywiście zapraszam was też na mój drugi kanał Chris WLKP. Jeśli chcecie obejrzeć sobie jakieś gameplaye z gierek single player. Obecnie nagrywam Maxa Payne'a 3. Pojutrze koniec, finał. Resident Evil 4, no i niedługo będzie startowało GTA 4. Dobra, zaczynamy meczyk. Oby te jakieś punkty, oczywiście oby ten naprawdę się nam poszczęściło i byśmy to wygrali. Oj, tutaj, kurczę, zawodnicy przyjmują. Okej. Bellerin, dobra, Bellerin tutaj wybił. Nikolaj Pepe. Milinkowicz-Savic. Lacazette tam by się wysuwa. Szybciutko do środka. Kurde, mogłem, nie wiem, czy mogłem strzelać. Chciałem do środka wysunąć tutaj Havertzowi. Spróbujemy teraz dośrodkowania. Główka. Kurczę. Lucas Torreira? Nie, dobra, nie dał rady strzelić. Powolutku, powolutku. Czyli tutaj właśnie widzę, że zagrali tutaj do... Ilicicza kupili, naprawdę fajny zawodnik. Korea na napadzie. O Jezu, całe szczęście. Mogło, ale w ogóle ładna jest ta graficzka w tej Lidze Europy. W ogóle ja właśnie, jakie pozycje byśmy mieli wzmocnić, szczerze? Wydaje mi się, no bo obronę mamy ok, jest Rudiger. Jest Holding, który się ciągle rozwija. Jest też tutaj Havertz przy piłce, nie, dobra, jest Holding, który się ciągle rozwija. Jeśli chodzi o skrzydło, mamy obstawione. Napastnik Lacazette naprawdę spisuje się dobrze. Może bramkarz jakiś? Chociaż bramkarz też dobrze broni. Kurczę, nie wiem. Może jakiegoś... No naprawdę nie wiem, kogo tu kupić. Ajajaj. No chyba, że właśnie sprzedamy Lacazette'a i kupimy jakiegoś lepszego napastnika w jego miejsce.
Dobra, wysyłamy teraz tę piłeczkę. Havertz. Lacazette. Strzał. Kurczę. Lecimy, lecimy, nie ma co się opierdzielać. Trzeba atakować. Aubameyang. Lacazette. Do Aubameyanga. Kurde, spalony. Ja pierdzielę. W ogóle miało być, ten odcinek widzicie w sobotę, miał być wczoraj w piątek jeszcze jeden z kariery, ale niestety nie dałem rady nagrać. Mam troszeczkę teraz rzeczy na głowie. Dużo nagrywania na główny kanał. No i po prostu nie dałem rady, spalony by był. Gdyby piłka dotarła. Havertz. Lacazette? Kurde, no nie mów, że ja pierdzielę. Tak blisko. Więc miał być w piątek, po prostu będzie teraz, teraz wy to widzicie w sobotę. Następny odcinek pojawi się w poniedziałek z kariery menedżera i tam będzie to okienko transferowe. Więc tam mówię, piszcie, co tam kupić. Jakiego zawodnika. Havertz. Do środka. Milinkovic-Savic. Kurczę, czemu tak tnie? Ej, co tu się dzieje? Czemu mi to tnie? Normalnie nie tnie. Podczas normalnego grania. A tu tnie. Nie wiem. Mam ustawione 30 FPS w OBS-ie. Znaczy, no nie wiem, być może będą jakieś lekkie cięcia tego meczu, no ale pokażę wam większość. Jak ten gameplay ma tak wyglądać, kurde, no to... No to będzie przypał. Kurde, już było blisko dośrodkowania dobrego. Wczoraj też miałem jakieś takie problemy. Może przez to, że mam mało wolnego miejsca na dysku. Może na przykład być jakiś powód. Kai Havertz? Jest, Kai Havertz! 1-0. 1-0 Kai Havertz, ale naprawdę nie wiem, czemu mi tak tnie. Czy co, ja sobie zrobię tutaj małe cięcie. Okej, kontynuujemy mecz, zobaczymy, jak to teraz będzie. Pousuwałem sobie wszystkie moje stare serie zapisane. I w sumie z 20 giga wolnych zrobiło mi się 160. Bo miałem to zapisywane na dysku, no ale niestety nie jestem w stanie tych wszystkich filmów tutaj na dysku trzymać. Bo jest troszeczkę dużo. Nagrałem już, kurde, łącznie z 200 filmów na wszystkie kanały. Dobra, to Lacazette. Szybciutko, rozpędzimy się. Dawaj, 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 Lacazette, przejmij piłkę. Kurczę. Ale dobra, 1-0. Kai Havertz. Kurczę, Havertz? Nie, niepotrzebnie to podawałem tym Lacazettem. Wybijaj tutaj. Kai Havertz. Kurde, znowu strata piłki. Kai Havertz znowu. Lacazette. Tutaj wysuwamy do Sawicza. Savic? Kurczę. A byłoby już 2-0.
Okej, Lacazette. Strzał. Kurde, blokuje tutaj zawodnik Bayer Leverkusen. Zrobimy takie dośrodkowania, Aubameyang może. Holding nie no, to za daleko, żebyś strzelił. Oj, tutaj strata Rudigera. Trzeba uważać. Tutaj na skrzydle już zawodnik Bayer Leverkusen, szybciutko. Odbiera tą piłkę. Dobra, jest, Savic tutaj czyści. Całe szczęście. Pierre-Emerick Aubameyang, chociaż też tutaj strata piłki. Kurde, akcja tej Bayeru było blisko. Trzeba uważać, bo Bayer to jednak nie jest byle jaka drużyna. Tutaj Bellerin przy piłce. Do środeczka niestety troszeczkę za mocno podałem. Mogłem szukać gdzieś bliżej jakiegoś podania. Kurczę. Oj, Rüdiger przejmuje, odbiera piłkę, całe szczęście. Havertz. Do Aubameyanga. Aubameyang na skrzydle. Podbiegniemy na tym skrzydle. Spróbujemy tutaj zejście do środka może. Takie dośrodkowanie? Aj, myślałem, że takie po ziemi ładnie pójdzie. A jest 45 minuta zaraz, koniec pierwszej połowy. Bayer Leverkusen traci piłkę. No i zobaczcie, od razu lepiej, od razu płynniej jest. Może właśnie było spowodowane tym w sumie. Możliwe. Dobra, Kai Havertz. Do Aubameyanga, się do Lacazette'a. Ten finezyjnie i słupek trafia, ja pierdzielę. Kolejny strzał. Obroniony, naprawdę. Nie wiem, kto tam teraz broni w tym Bayerze Leverkusen. Chyba Hradecki, z tego co kojarzę. No chyba, że go sprzedali. Ale naprawdę gościu dobrze broni. Tyle strzałów, co oddaliśmy. Jakieś zmiany? Nie, na razie no gramy tak jak jest. Gramy tak jak jest, po prostu lecimy. Cel na drugą połowę to jest po pierwsze utrzymać wynik, ewentualnie podnieść o jeszcze jedną bramkę. Czy to się uda? Zobaczymy. Mi się wydaje, no ogólnie wygranie tej Ligi Europy byłoby naprawdę czymś dobrym. Byśmy naprawdę spełnili wszystkie oczekiwania na ten sezon. I by oczywiście były to dodatkowe zawsze gotówki. Teraz na skrzydło, za rok powalczymy o Ligę Mistrzów. Ale tutaj Aubameyang, na razie skupmy się na Lidze Europy. Aubameyang, Aubameyang, szybciutko i strzał. Kurde! Hradecki broni. Mam nadzieję, że też Hradecki. Wygląda na Hradeckiego, szczerze. Dośrodkowanie? Kurde! Ja pierdzielam, naprawdę Bayer Leverkusen ma dużo szczęścia. Dużo szczęścia. Kurczę, on tutaj jakoś kontrataki. Dobra, całe szczęście Torreira. Zatrzymaj się, proszę ciebie, Aubameyang. Do Lacazette'a. Ten tutaj wstanie sobie, wysunie do Havertza. Strzał. Ja się nie cieszę. Nie wiem, jak się nie cieszyć. 2-0, bo to jest Havertz jednak. Przeciwko byłemu klubowi strzelił. Ale jest 2-0. Dwie bramki w sumie. Lecimy po hat-tricka? Lecimy po hat-tricka Havertzem.
Tam w kolejnym sezonie, no pewno chciałbym się dostać w kolejnym sezonie mniej więcej do półfinału Ligi Mistrzów. Myślę, że to jest taki cel w miarę realny. No i chciałbym powalczyć o mistrzostwo. W sensie, no wiadomo, chciałbym zdobyć mistrzostwo, a na pewno chciałbym być przez cały sezon w walce o to mistrzostwo, czyli zajmować powiedzmy pierwszą, drugą lokatę cały czas mniej więcej. Nie powiem, bo mistrzostwo oczywiście jest moim celem numer jeden tak naprawdę, jeśli chodzi o Arsenal. Okej, tutaj Bellarabi. Do środeczka. Wybijamy. Ale szczęście, naprawdę tutaj, że zawodnik tutaj Bayer Leverkusen nie strzelił bramki, to naprawdę mamy wielkie szczęście. Tierney. Pierre-Emerick Aubameyang, Lacazette. Havertz? Havertz jedzie po hat-tricka? Nie, niestety nie. Wybijamy. Dobra, Havertz w piłce. Teraz Lacazette. No, tutaj do środeczka. Havertz. Ajajaj, było blisko trzeciej bramki. 64 minuta. Tak, to jest na 100% Hradecki w ich bramce. Widzę to po twarzy. Dośrodkowanie. Nie, dobra, mam tutaj holding. Spokojnie, holding. Kurczę, holding, spokojnie. Oj, traciłem piłkę. Bayer Leverkusen z akcją, a jednak nie. Dobra, tutaj Havertz. Tutaj mamy Pepe przy piłce. Kurczę, ajajaj, było blisko 3-0. Dobra, tutaj całe szczęście Rüdiger broni. Havertz. Ajajaj. Zawodnik Bayer Leverkusen wybija na rzut, na out po prostu. Lacazette. Do środeczka? Nie, niestety. I przejęcie piłki. I znowu strata. Prawie ta piłka tutaj lata jak porąbana. No, dobra, dobra. Dobra, przejęta, całe szczęście. Kontratak lecimy. Milinković-Savic. Do Havertza. Havertz, lecisz po hat-tricka. O nie, niepotrzebnie ten obrót zrobiłem. Niepotrzebnie ten obrót zrobiłem, naprawdę. Dobra, tutaj Correa na skrzydle. Chciałem tutaj ślizgiem, co nie było w sumie on potrzebny. Kai Havertz. Oj, tutaj. Ja bym się wpierał jakiś faul, szczerze. Chociaż nie, no drugi strony Havertz po prostu wbiegł w niego. Naprawdę Bayer Leverkusen nie ma pomysłu na grę w tym meczu. Skrzydło. Do środeczka. Havertz i strzał. Mamy to 3-0. Havertz kończy z hat-trickiem. No i wygrywamy Ligę Europy na 99%. Na 99%.
Tutaj widzę Ilicic, spróbuję z kontratakiem. O tutaj. Dobra, piłka przejęta, lecimy z kontrą, chociaż oni też znowu Bayer Leverkusen przy piłce. Uj, o, to był groźny strzał naprawdę. Bramkarz na posterunku. Tierney wysuwa do Havertza. Havertz na skrzydło do Pepe. Tutaj wycofamy się. Pepe. Mamy to 4-0. Totalna dewastacja. Myślę, że teraz sobie tutaj dam szansę zagrać jakimś młodszym zawodnikom. Myślę, że Martinelli sobie za Havertza wejdzie. Już sporo zrobił. Mari sobie wejdzie za Holdinga. I powiedzmy Guendouzi. Chociaż nie, Guendouzi nie. Matias Niles sobie wejdzie za Pepe. No i 4-0 wygrywamy Ligę Europy. Jest to drugie trofeum w mojej karierze trenerskiej. Więc naprawdę to w jeden sezon. Gablotka wzbogacona będzie. Dobra, Hector Bellerin, spróbujemy już może piątą ładować. Chociaż może oni nam honorową władują. Oj, tutaj zawodnik Korea przy piłce. Wybijaj, wybijaj to. Wybijaj, wybijaj, o nie. Kurczę. Tutaj Bayer Leverkusen. I strzał, i gol. 4-1. No honorowa bramka dla Bayer Leverkusen. Ale wygraliśmy ten mecz. I Puchar Liga Europy będzie nasza. Oczywiście nie będę pomijał tej scenki, gdzie odbieramy puchar po prostu. Szybko kontratak jeszcze chyba spalony. Tak, chyba to był spalony ewidentnie. Dobra, tutaj Lucas Torreira. Do przodu. Martinelli. Martinelli, młody zawodnik. Ajaj, przejęta piłka. No i co? Wygrywamy. 4-1. Liga Europy zdobyta. Lacazette się cieszy. Pepe z brameczką, Havertz 3 bramki i Amiri strzelił jedną bramkę w 90 minucie honorową. Chłopaki się cieszą oczywiście, ja też się cieszę jako trener. Zdobyte drugie trofeum w tym sezonie i to Liga Europy. I to Liga Europy, więc tak jak mówię, trzeba będzie, zobaczymy, dajcie znać, jeśli chcecie jakichś zawodników nowych, żebym kupił. Kogoś wam brakuje. I odbieramy puchar.
No i nasz kapitan Aubameyang podnosi puchar. Kibice szaleją. No i okej, mamy pierwsze trofeum, 4-1 wygrany meczyk. Wywiad pomeczowy, nie, po prostu kontynuujemy. Od osiągnięcie, legendę, wygraj finał UEFA Euroleague. No okej, wygrałem. Trofeum zdobyte. No i co? Doszliśmy do finału. Mamy to trofeum i naprawdę bardzo się cieszę z tego powodu. W kolejnym odcinku zrobimy sobie, tak jak mówiłem, okienko transferowe. Zaczniemy kolejny sezon. Przejrzyjmy teraz sobie nasze tutaj cele. Nagroda w turnieju 8,5 miliona dostaliśmy, to fajnie. Zostało nam troszeczkę? Nie, no ale ledwo co nam zostało tej hajsu na ten sezon. Więc tak, przegląd, zakończ sezon z poziomem, zyskiem na poziomie 205 milionów, to zrobiliśmy. Tutaj wszystko jest zrobione. UEFA Euroleague mieliśmy wygraj puchar, wygraliśmy. Zrobione. Sukces krajowy, zakończ top 4. Zrobiliśmy to, półfinał Emirates FA Cup też zrobiliśmy, finanse, wszystko zrobione na tip top. W takim razie dziękuję wam, że byliście w tym odcinku. No i widzimy się już w kolejnym poniedziałek. Dajcie znać właśnie, kogo byście chcieli, żebym kupił do Arsenalu, kogo sprzedał. Ja czekam na wasze propozycje. No i tak mówię, widzimy się już w poniedziałek. Tu był Chris, elo, cześć, na razie.